Hej, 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 z tej strony Charmander, a dzisiaj mam drugą część poradnika e, do Ligi Legend, tak. Em, więc dzisiaj będzie więcej o bohaterach i o runach. Mm, no, o ile zdążę runy, ale więc omówmy pierw. E, więc jak wiecie, są koszty bohaterów. E, i rotacja oczywiście darmowa. E, są koszty bohaterów, czyli na przykład, e, no nie wiem, Ashka kosztuje czterysta pięćdziesiąt, co nie? Azir sześć tysięcy trzysta, no. I ja polecam na początek, jeśli jesteście bardzo początkującymi, to polecam kupować te postacie jak najmniejszy koszt, na przykład taką Ashkę właśnie, ona jest dosyć łatwa do ogarnięcia, a nie, no nie wiem, kto to jest jeszcze łatwy. No Fiddlem już bym trochę się pokłócił. Jacksik jest dosyć łatwy, to jest po prostu klikanie. O, Warwick gdzieś tu był. Właśnie Warwick to jest taka banalna postać do dżungli. Ja polecam po prostu na początku te postacie, dla początkujących te postacie, które są najtańsze. A czy jeśli już, już wiecie, że jesteście już troszkę lepsi, już nie jesteście aż tacy początkujący, możecie zacząć kupować te lepsze, te tysiąc trzysta i te trzy tysiące sto. No, na przykład Ryze też jest fajny dla początkujących. Ten nowy Ryze, bo ten stary był taki, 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 wiecie. Kto jest jeszcze fajny dla początkujących? Lucian właśnie jest trudny strasznie, bo trzeba ogarnąć jego pasywkę. Yy, na przykład... No okej, wystarczy włączać tam chyba E. Czekajcie, który to był skill. Yy, to, no. E. E trzeba włączać ciągle i nawalać, nie? I maksować to E. E, co jest jeszcze łatwe? Na przykład Fiora jest trudna do ogarnięcia, Tarek. Z, właśnie, Z. Z to jest jedna z najtrudniejszych postaci do ogarnięcia. Na przykład Azir, no rozumiecie, właśnie ja teraz pokazuję te, które są za sześć tysięcy trzysta, nie? Yy, na przykład łatwy jest też, no nie wiem, na przykład Draven jest trudny, bo ma za sześć tysięcy trzysta. To chodzi, chodzi o to, że ci, którzy są początku, początkujący, muszą kupować te tańsze postacie. No. No rozumiecie, o co chodzi. Żeby jak najwięcej moglibyście mieć. Na przykład Cho'Gath jest bardzo łatwiutki do ogarnięcia. Ja swoją drogą cisnę Cho'Gathem, ale to nieważne. Mieliście już jeden ten odcinek. Ym... Są też postacie, które, ma, które są bardzo wysokie w cenie, ale są łatwe do ogarnięcia. Na przykład taki, no nie wiem, kto to jest. Alistar. No nie jest naj, najtańszy, ale też jest łatwy do ogarnięcia. Kto tu jest bardzo łatwy? Katarina też, też nie jest taka tania, też jest łatwa. Wystarczy ciągle spamić ten Q, E, W, a jak ma się ulta, to wbija się i dokończać, nie? Kto jest taki jeszcze banalny? Na przykład Nidalka też. Też dosyć droga, ten, a bardzo dobra.
No. A bardzo łatwa. Panteon. O, Panteon to w ogóle nim się tak łatwo gra, to trzeba po prostu klikać. Robicie coś takiego. Panteon, miałem, miałem do niego poradnik nagrać, ale nie, nie ten, nie zdałem rady. Zobaczcie, W, skaczecie, robicie to, rzucacie dzidą yy, i tak parę razy, tak, i ktoś nie żyje. No bo macie taki duży damage na samym początku, że po prostu nie żyje. Talon, Talon, ta, Talon zrobię poradnik o niego, to jest naprawdę inna historia. Jak dla mnie jest łatwe, ale no wiecie, każde co innego. No. Mm, ja dla początkujących, jako ja, do dżungli polecam bardzo Warwicka, bardzo banalny. Banalny, po prostu klikać, nie? Klika się i włącza W. E, jeśli chodzi o topa, to Nidalka albo Pantheon, ewentualnie Master. Jeśli ktoś już tak bardzo umie nim grać. E, właśnie Lux jest bardzo dobra na początek. E, właśnie Lux na supporta lub jeśli ktoś się uprze, to na mida można pójść. E, kto jest jeszcze łatwiej? O, Heimer można. Heimera można pójść sobie na mida, Katą na mida. Mm, bardzo łatwe postacie. E, do dżungli też można pójść Fiddlem, wystarczy włączyć jego ten, jego wyssanie i tak naprawdę już nic go nie zatrzyma na tej dżungli. Yy, Czugacik do dżungli, na topa. Czugacik może iść na każdą linię, nawet na... nie, na dekery nie może. Nawet na support jakby się uparł, ale tego, ale na dekery nie może. Amumu bardzo dobry jungler, bo ostatnio jest tak meta i Amu ten tak kosi wszystkich dosłownie. Przyci- Zobaczcie, takie kombo. Przyciągasz się, włączacie te naraz, ktoś was bije, wy sobie jeszcze raz to włączacie i jak już chce uciekać, to stunujecie i zabijacie, nie? Jeszcze raz kogoś zabijacie. No więc to jest po prostu piękne. Mm. No, Aszka na dekery, a nie na supporta, też na mida może pójść. No, i to wszystko. Więc tak, jeszcze raz. Naj, najłatwiejsze postacie. Amumu dżungla albo Cho'Gath. Y, Ania support, Aszka A D carry. Ewentualnie na A D carry możecie pójść ty, Caitlyn, ale to, to też trzeba troszkę ją ogarnąć. Y, na topa Jaxik albo na przykład Garenik. Y, na supporta, e, na, na mida możemy Heimera albo Katę. A jeszcze zamiast Ani można też pójść Lux. I na tego. I do dżungli też można pójść Jaxem, ale to jest już troszkę trudniejsze. Jakby się ktoś uparł, to można Masterem, Nidalką, ale ja polecam Wuwusia. Warwicka w nawiasie. Dobra, było małe cięcie.
Było małe cięcie, już jesteśmy. Ja jestem w Sopocie, dlatego mam mały dostęp do komputera, ale jakoś sobie damy radę. Yy, więc tak. Yy, no. I co do bohaterów, to już by było na tyle chyba. Yy, no. Przejdźmy do runek. Ja polecam kupić jakąś trzecią e, stronę na runy pod tanka. Ja niestety nie mam. Nie mam jeszcze tyle hajsu, jak widzicie, ale zbieram, zbieram, spokojnie. E, więc tak. Jeśli chodzi o A D, tu możemy pokazać A D albo przybicie, przybicie pancerza, tak? Mhm. Ewentualnie odporności możecie też, ale to takie, wiecie. Tutaj pancerz, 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 pancerz. Yy, tutaj krytyk, atak speed i obrażenia do ataku. Yy, odporność na magię. Magia, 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 magia. Odporność na magię. Tutaj też. I ja tutaj mam manę, bo jeszcze nie stać mi na jedną odporność na magię. Wiem, że to muszę zmienić, bo to jest już takie stare. Dobra, przejdźmy do A P. A P. Yy, tutaj ja polecam mm, cooldowny. Czasami są bardzo ważne, czasami się bardzo przydają te cooldowny. Na przykład tutaj jak, jak chcę grać talonkiem, to sobie biorę właśnie cooldowny. Cooldowny bardzo fajne na A P, na przykład na Lux taką, albo na Katarinę, na Talona właśnie, to, to, to bardzo, to bardzo pomaga. Więc ja polecam jak najbardziej. Tutaj dałem jedną moc umiejętności, bo nie, bo nie, bo nie wiem, bo tego, bo nie miałem przebicia odporności, nie? I pance-, lub pancerza, bo pancerz te, też czasami się na przykład do Lux. Tutaj moc umiejętności, klasycznie. Tutaj pancerz. I jeśli ewentualnie dużo gracie supportem, to możecie na przykład zamiast dwóch dać coś dla supporta. O, złoto plus dziesięć, plus dwadzieścia pięć. Ym, no. Tu macie odporność na magię. No. I jeśli chodzi o runy, tyle. Teraz i ostatni już, przejdźmy do specjalizacji. Yy, chyba się powtarzam, bo w poprzednim odcinku poradnika chyba też były runy specjalizacji bohaterowie. Yy, ale nieważne. Przejdźmy więc normalnie. Mm, więc tak, ja polecam najpierw sobie zobaczyć. Jeśli nie wiecie, jaki tego, yy, pod jaki idzie, pod co idzie wasz bohater, na przykład yy, pod co idzie yy, Fi, nie, Fizz to zły pomysł. Yy, pod co idzie Cho'Gath? Hmm, chyba A D. Sprawdźmy. No jak widzicie, ma więcej A P od A D, czyli idziemy w A P. Mhm. To jest najszybszy sposób do sprawdzenia. Można sprawdzać przeliczniki, ale ja nie polecam. No i jak już macie ten, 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 Ja sobie... Dobra, zmienię sobie tu. Nazwę to poradnik. Poradnik. No i zobaczcie. Więc robimy tak, jeśli jest pod A P, to wiecie, to też wiecie pewnie, jak trzeba niego grać, czyli zdrowie trzeba regenerować. Pierw przejdźmy do ataku, wiecie. E, więc tak, czytacie sobie wszystko. No, więc jak dla mnie najbardziej, bardzo potrzebne są cooldowny. Można walnąć dwa w ten, w furię, bo tego, bo prędkość tako też się przyda. E, moc umiejętności. Jakiś atak damage też można walnąć, bo to jest Cho'Gath, wiecie. Cho'Gath, może, Cho'Gath ma to swoje E, które wali A D. E, moc umiejętności. Tutaj macie, to jest bardzo fajne, bardzo polecam. E, To jest bardzo fajne. To możecie jeszcze dać i to już takie niepotrzebne. Tu bierzecie to. Jeśli idziecie do dżungli, to bierzecie to i to. Trochę zdrowia. I teraz, i teraz jak chcecie, możecie wziąć to, możecie wziąć to, możecie wziąć to. Zazwyczaj, jeśli gracie na tych takich... O Jezu, po co to kliknąłem? Czekajcie chwilę. Jeśli gracie... O, dobra. Jeśli gracie na mm, tych, tych takich blind pickach, co nie? Mm, to polecam brać te takie na y, tego. Y, na A P. Jeśli gracie te już takie bardziej poważniejsze, to, to weźcie to pod H P. O, zobaczcie, jeśli gracie, mm, jeśli gracie tamte blind picki, to weźcie to lub to. Mm, bardziej polecam to. A jeśli gracie te takie draft lub rankedy, to bardziej to. No. I mamy runki pod Cho'Gatha. Tak. A ja mam nadzieję, że wam się poradnik podobał. E, zrobiłem tam wcześniej małe cięcie, bo ktoś mi wszedł do, ktoś wszedł do pokoju, w którym jestem, bo ogólnie, jak już mówiłem, jestem w Sopocie. I no, dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Bye!